Dzień dobry. Zakupiłem lodóweczkę ice-on firmy peme. I to, powiem Wam, jest fenomen. Trzecia lodówka i nie działa. Dwie kupiłem z Morelenet. Trzecią teraz kupiłem spod Poznania. I wydedukowałem, że panel, który tu jest, jest jakby podróbką. Nic dziwnego, bo producent to Chiny. Tylko dziwię się, że Polacy to sprzedają, biorą z powrotem i odsyłają innym klientom. Pudełko, jak go rozpakowywałem, było zanieczyszczone. Tu już nie będę odwracał tej lodówki, ale pod spodem te blachy są, coś było grzebane w nich. Lodówka już chodzi ponad pięć godzin i pokazuje temperaturę otoczenia, czyli dwadzieścia sześć stopni. I nic się tu nie dzieje, nic. Tak jakby czynnik pracował przez pół minuty i się wyłączał. Silnik dalej chodzi, niby kompresor, i nic z tym się nie dzieje. Spróbuję wymienić na czwartą, nie poddam się. Do widzenia i powodzenia.